Truizmem będzie, jeżeli powiem, że spodziewaliśmy się trudnego meczu. Wiedzieliśmy, że Groclin jest w bardzo dobrej dyspozycji po ostatnim meczu z Koroną, szczególnie druga połowa tamtego meczu pokazała, że Groclin no, naprawdę jest w dobrej dyspozycji i co tu dużo się oszukiwać w pierwszej połowie, to Groclin był drużyną, która dłużej utrzymywała się przy piłce, gdzie potwierdzała te atuty, że aktualna ich dyspozycja jest naprawdę bardzo wysoka. Na szczęście dosyć dobrze w tej fragmencie gry graliśmy w defensywie. Kilka interwencji Mariusza Pawełka poza szesnastką zażegnało to niebezpieczeństwo, którego się baliśmy ze strony przede wszystkim Adriana Sikory i cóż, no ta połowa, właściwie możemy się cieszyć, że nie straciliśmy bramki, że zakończyła się tak, jak się zakończyła. Natomiast w drugiej połowie no wyraźnie poprawiliśmy naszą grę, wyraźnie poprawiliśmy i akcje oskrzydlające, i grę drugiej linii przede wszystkim. Udało nam się stworzyć kilka groźnych sytuacji. Aż trzy z nich wykorzystaliśmy, zakończyliśmy je bramką, także wynik bardzo okazały jak na ten mecz, tak jak tutaj Jacek powiedział, nikt się chyba nie spodziewał po pierwszej połowie, że tak wysoki wynik tutaj padnie. Cóż, ja się mogę cieszyć, że jestem trenerem tak dobrych piłkarzy i potrafią takie trudne mecze rozstrzygać na swoją korzyść, nawet na, no co tu dużo mówić, takim boisku, jakim dzisiaj graliśmy. Niestety aura nam dzisiaj nie sprzyjała ani nam, ani Groclinowi. Na pewno ten mecz byłby dużo lepszy i proszę o tym pamiętać, że ten mecz nie był piękny, również ze względu na to, że ta nawierzchnia naprawdę utrudniała ładną, płynną grę i to na pewno miało swoje odzwierciedlenie w tym, co się na boisku działo. Dziękuję. Czy odpowiedzią są fakty boiskowe? Paweł zagrał 80 minut, nie odczuwa żadnych dolegliwości. Natomiast dmuchamy na zimne. Paweł nie poleci z nami do Irlandii. Paweł zostanie tutaj z Filipem Piętą, naszym fizjoterapeutą. Będzie przechodził szereg jeszcze zabiegów, żeby ten mięsień wzmocnić, żeby nie było absolutnie żadnego już ryzyka, żeby ta kontuzja się pogłębiła. Myślę, że te wstępne diagnozy Mariusza Urbana były mało optymistyczne. Na szczęście no, zabiegi całego sztabu medycznego przyniosły bardzo, bardzo dobry skutek. Paweł nam dzisiaj był bardzo potrzebny na boisku i cieszę się, że doktor Urban dał radę go na nogi postawić. No Marek, to tak można powiedzieć popularnie, już przed meczem sygnalizował, że ma tak zwane ciężkie nogi. No, te treningi, które w tym tygodniu się odbywały, niestety były na takiej nawierzchni, jakiej były. Być może mogłem to przewidzieć i troszeczkę zejść z tych intensywności. Natomiast no, wiedziałem, jak dobrą drużyną jest Groclin i chciałem no, te wszystkie elementy taktyczne przećwiczyć, stąd może trochę taka moja nadgorliwość, w efekcie czego i Marek Zieńczuk, i Kamil Kosowski, ta dwójka szczególnie dzisiaj narzekała na to, że ten mecz na takim ciężkim terenie wszedł im mocno w nogi i w końcówce Marek już prosił o zmianę. Jak widzieliśmy, Kamil też miał problemy z łydkami. Także no, Na pewno ten mecz tych chłopaków kosztował bardzo wiele wysiłku.